Cześć. Ale mam czułość, ja pierdzielę.
Hej.
Co tam?
Tutaj. O mój Boże, to IMIRR shoty, ten, który był na turnieju.
Nie, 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 nie zaczynajmy tego tematu. <laughs> A mi mikrofon się podobał? No, było słychać, że jest z komóreczki komputer. Nie słychać cię jak coś. Bo odsunę komórkę, bo mi skrzeczy. Nie, serio cię nie słychać.
Czym się...
O, teraz.
Czym się mówiło? O kim się mówiło?
Ku Boże, nie, nie mogę.
Kurde.
Daj kartę, daj kartę.
Okej. A ja mówiłam jakieś V, tak.
Daj kartę. No, rzuć.
Jak to się wrzuca? Dobra, okej, już.
Chodź, tu była ulepszarka.
Ogólnie miałam nie być, bo mnie brzuch boli, bo dzisiaj mam pierwszy dzień kobiecych spraw, ale już trudno, niech będzie.
A. Ja mam taki, o!
Zobaczyłam, że mało ludzi.
No jeszcze zobaczyłaś, że ja byłem, no nie dziwię się.
A... No, mało ludzi. Nie no, roz... odpisałam się w sumie, jak akurat ty napisałeś, że jesteś, więc...
A, faktycznie.
<laughs> Ale no, zobaczę, może tą godzinkę chociaż.
No, tak było. Spróbowałem, rzuciłem monetką, dalej monetki nie działają, ja wychodzę.
A, a to monetki to chujowo.
No. No, to wychodzimy, Mikulia?
Ma kartę.
A, chyba się nie opłaca, myślałam, że ten, że się opłaca, ale tak.
No, chyba nie. Cześć. Ała.
O nie, no IMIRR shot złego
A, sorry.
Drzwi mnie, zgniotły się drzwi.
wpuścić, to tak chodzi
No.
Same siebie?
Tak, same siebie, no nie mnie, tylko siebie. Nieoficjalnie wy...
Dobra, biorę tego chipsa. Co to jest?
Tam kliknij.
A, dostałam tarczę trzydzieści.
Smacznego. Coś idzie.
No i super. No, i coś tańczy, sika tam dniami.
Coś szura, coś sra. Jak ja... No trudno, to ulepszamy.
Co to za życie takie? Jesteś sobie naukowcem bez karty i jeszcze coś ci...
Czemu nie masz karty?
Tam masz kartę, proszę bardzo.
Ej, czemu rzuciliście z kartę?
Bo chciałem z daleka otworzyć drzwi.
Bo mi dała. <laughs>
Prowadź.
Ja nie narzekam. Oho, no to po nas.
Dobra.
Ej, kto to otworzył?
To zamknij po prostu.
S C P na tyle osób? Serio?
Cześć. O Jezu, ile S C P ków. Ja pierdzielę.
O kurde, ten. Ja umieram ogólnie, bo mi mnie dotknął. Tak.
No i wszyscy pozostajecie debile.
Nie, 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 nie mogę. Czemu? To się stało?
A, będę zombiakiem chyba.
Dobra, zamknąłem. Ja chyba też.
Nie, Zorro, nie.
Wszyscy są w heavy? Tak? Chyba w heavy.
Kto otwiera te drzwi?
Właściwie dobre pytanie, kto otwierał te drzwi?
To się tam odpierdoliło w tej ulepszarce, halo.
Co tu się dzieje?
Halo.
I otworzył drzwi.
Nie no, to, to Barto otworzył.
Kto otwiera te drzwi?
Serio?
Barto.
Mi się wydawało, że
A.
Tutaj, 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 szybko, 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 szybko.
było wolno, że obserwuję.
A możesz tam zmieniać? Tutaj możesz zmienić, tutaj.
Nie, Mikuli nie mogę.
Tego Barto spróbuj.
E, tam jest piłeczka, ja chyba bym tam nie szedł.
Co mówisz, Destru? Idziemy tam?
No idź.
Możesz?
Idziemy! <laughs> Nie no, żartuję, chodźcie.
Ja nie mogę.
A, no dobra. To chodźcie, chodźcie.
Tylko siadaj
A to nie,
I teraz możesz im dać
tarczę.
wydawało mi się, że robił.
tarczę.
No, daj tarczę.
A jak się daje tarczę?
Pod F chyba?
Chyba albo R, albo F.
Pod F chyba, no.
Proszę bardzo.
F jeden kliknij, to się dowiesz. O, to jest dobra porada.
No.
No, no właśnie, no mówiłem mi to.
Nie wiem, a ja was chciałem tam zamknąć, po czym oni wszyscy
Wow.
Mam pod R i pod F coś.
otwierają, zamykają te drzwi zarąbane, no nie wiem.
No ja po tobie od razu Destru zamknąłem. I znowu Barto otworzył.
<laughs> No ja tam się po prostu do was wjebałem i... Bo Barto myślał, że ucieknie.
No, a ja od razu, ja byłem mądry, ale Barto był jak zwykle mądrzejszy.
No ta, to prawda, Quick. Zrobiłeś content, ty to tam content creator jesteś, taki prawdziwy z krwi i kości. Tu się muszę zgodzić w stu procentach.
I musiał otworzyć i próbować uciekać, zamiast pogodzić się z tym, że jesteście zamknięci.
No niestety. Taki jest Barto właśnie, no.
No, Barto nie lubi zamykać S C P-ków, rozumiesz? Rozumiecie?
A on woli tryhardować i ich zabić, dokładnie.
Ja lubię zamykać na przykład S C P-ki, o.
Dokładnie. No, słyszałem, jaki radosny byłeś. <laughs>
Tak, jak zobaczyłem plagę, to stwierdziłem o S.
No jest.
A ja
No.
O, klasy D uciekają.
otworzyłem drzwi, bo w sumie nudy. No to nie daj im, tylko że mają tego. Mikrohita.
Co jest? Ej.
Zjedzmy je.
Czemu on zniknął? Tajemniczy mi zniknął do twarzy.
Czapka?
Co?
O.
Czapka?
A, tutaj. Możliwe, możliwe, no. W sumie to jest jedyne wytłumaczenie.
He's fine.
Idźcie z drugiej, idźcie z drugiej.
Granat.
Granat, uwaga, Gosia, granat. Idziemy z drugiej.
On ma mikrohida? O wow, on ma mikrohida.
Ta była otwarta, no.
O wow, nic nie widzę.
Papa. Nie mogę. Eybi zginął.
Ale jak?
No, mikrohit.
Jest pajacem, no.
I Badnikaro. No, eybi to nie będę kłamał, odjebał. <laughs>
No, gałgan po prostu, strasznie, ja pierdzielę.
No. <laughs> No to powodzenia ci życzę, Gosia, bo my nic nie zrobimy. Na Badnikaro.
A, miałeś ich zabić. <laughs> Lamus.
Musisz nam rozkazywać. To będzie szybka runda.
Zabijajcie ich!
Dobra, biegniemy, biegniemy.
Gońmy ich!
O, ginę zaraz, chociaż unikam
Szybko! Nie giń, nie
To unikaj
pocisków.
giń, nie giń!
lepiej.
Unikam ciągle. Ale za dużo mają broni. Nie, za dużo, za dużo. No dobra, dam, dam Gosi fory, <clears throat> bo szczególnie, że nie umie grać, więc wyjątkowo jak na mnie zostawię możliwość resurrekta mnie jako zombiaka, niech będzie. Chociaż nie lubię tym zombiakiem grać, jak podkreślam wielokrotnie, tak jak Gosia mnie znajdzie i zresurrektuje. O, Lestro chyba ginie. No niestety współczuję Gosi. <laughs> No, Eybi dzisiaj chyba nie w, nie w sosie jest dzisiaj, takie mam wrażenie. Chyba na to się źle poszło. <laughs> O, gadają. Gadają, gadają.
O tak, piętnaście minut spóźnienia.
O, kto przyszedł, ale grubo.
Ja.
O, grubo, zaraz serwer wyjebie.
O kurwa, przepraszam, serwer przeciął.
Pół serwera. Przeciążyłeś serwer i co teraz?
Pół serwera zajął, no ja nie mogę.
O, wiesz co, wiesz co, to dobrze.
No.
Dobra, to słuchajcie, uwaga, uwaga. Jest plaga, który jest nieogarnięty, więc y, chyba wygramy.
A kto jest plagą w ogóle? Bo
Bardzo ogarnięta Gosia gra, w, nie wie co klikać, nie wie jakie są skille postaci. No.
Co ty mówisz?
No.
No.
Powinniśmy dać się jej zabić.
A ogólnie my chyba...
Obecnie, jeden na dziewięć, kurwa.
Ale to w sumie się wyrównuje, bo my...
Siema. Cześć sandwich.
Nie wiem, sam.
Ja myślałem, że stałem M F O i się zastanawiam, dlaczego do kosztu strzelacie.
Dobra, trzeba odeskortować sandwicha. Sandwich.
Dobra, dobra, no tylko szkoda, że Gibon poszedł w lewo.
No niestety. Ale ktoś, ktoś jeszcze żyje oprócz ciebie? Jako dek?
No, tajemniczy.
Tajemniczy atom.
Ale mógł zdechnąć, bo uciekał od ochroniarza.
Może tak być, no ja widziałem na specu, że się bawiliście, jeszcze byłem zombiakiem w ogóle. Czyli tak, już S C P-ków nie ma, został jakiś ochroniarz pewnie i... A nie, bo deki jeszcze przecież muszą odejść, nie? Odeskortowane być. Czekaj, tylko aktywuję...
No to chodzi.
Aktywuję to, no mam, mam.
Wow, ale beka.
Bo ten, yy, ten facility guard miał, nie?
Czaję, czaję.
Kto to był? G B N, tak?
No Gibon.
Dobra, patrz, patrz, patrz. Shreka biorę.
Jakiego Shreka?
Zielony glut.
O co chodzi?
No, zielony jak Shrek.
Ale jaki glut?
No taki zielony, ten co się rozpryskuje na łapie. Ten co się na jeden jeden kole z niego robi.
What?
No ten co poprawia ci wydajność z broni.
A ten!
No.
Dobra, wiem. Ja tego tak rzadko używam.
Ja też, ale jest, no nie wrócę do ulepszary, to mówię, dobra, weź, biegnij, biegnij, run, run, Forest, run, run, bo... Bo strzelę. Cześć, zobaczymy, biegnie, biegnie, dobra, idę tam, chyba, chyba dobiegnie. Mam nadzieję, że mi jakiś Badnikaro, a nie, bo Badnikaro jest dekiem. Czy dzisiaj jadłem grahamkę? No, zawsze warto dodać grahamkę. Grahamka jest dobra. Ale wszystko inne jest złe, tylko grahamkę warto zjeść, o jest. Ale ty biegniesz.
Może jakiś co najwyżej.
Cześć.
Cześć.
Co tam? O, Rufix, Rufix jest, jak rzadko Rufixa spotykam, Boże Święty, Rufix, jestem zaszczycony, aż rzucę ci kartę chaosów, proszę bardzo.
Wow.
Wiesz?
To masz taką.
A nie, to ja wezmę.
No dobra.
Może windą pojedziemy, koledzy?
Wiesz co, Rufix, to masz apteczkę.
Dobra, no to wsiadaj.
Nie, nie, nie.
O, to daj apteczkę.
Nie ma problemu. Dobra, to jedziemy na dół?
Hmm.
Oj.
Powodzenia, no. Jedź, jedź.
Dawajcie, dawajcie, ruletka, ruletka.
Ja
Dawajcie.
Prawie wyszło. Prawie wyszło. Dobra, zjem piksy i nie będę was widział, koledzy, przykro mi.
O jak to?
Halo?
Będziesz nas słyszał.
Halo? No cóż.
No już.
Idę znowu pracować.
Będzie tym bardziej nas widzieć.
osiem minut, ale szybko, szybko. Oj, skilliszu. <laughs>